Jestem w drodze do Wat Pho.
Wat Pho, yes.
Wat Pho, Wat Pho się mówi.
Sleeping Buddha.
Um, jest okropny trafik, więc mi... Nie trafik, jak się mówi? Ruch.
Ole.
Więc mi trochę zejdzie tam dojechać. Korki w Tajlandii są naprawdę porządne. Um, bierzcie to pod uwagę, jeśli będziecie podróżować w Bangkoku.
นะ
Um, jest dużo korków.
เออ
<laughs> Czytałam o tym na internecie, ale nie spodziewałam się, że będzie aż tak, tak źle.
เออฟ้าวแล้ว
W sumie w tej chwili się ruszamy, ale przed chwilą staliśmy tak z pięć minut bez ruchu.
Moja droga, ja cię kocham means that I love you so. Yes, moja droga, ja cię kocham more than you ever know.
Jestem w takiej dzielnicy, gdzie są, gdzie jest dużo świątyń. Tak wygląda, jest pałac, jest, są takie tradycyjne budynki. Wat Pho jest jedna z najstarszych wat w Bangkoku i ma powierzchnię około osiemdziesiąt tysięcy metrów. Wat różni się od innych świątyń tym, że jest otoczone murem, ale tak dla sproszczenia jest świątynią. Wejściówka do tej świątyni kosztuje sto batów, czyli około trzy dolarów mniej, ale przy, przy tym dostaje się jeszcze wodę za darmo. Wat Pho jest jedna z najbardziej znanych i rozpoznawalnych świątyń w Tajlandii i jest też jedna z najważniejszych, bo są rankingi świątyń w Tajlandii i, i ta jest właśnie jedna z tych najważniejszych. Ym, jest to miejsce urodzenia współczesnego tajskiego masażu. Przede wszystkim Wat Pho jest znany z tego, że zawiera leżącego Buddę, takiego najbardziej znanego leżącego Buddę. Jeśli nie tłumaczę rzeczy za dobrze, to jest po prostu z tego, że brakuje mi słów. Ale staram się i to jest chyba najważniejsze. Stopy Buddy.
Powtarzam się cały czas, ale jest tak strasznie ładnie tutaj. Jak ładnie, przepięknie, ślicznie. Wow, uuu, ale ładna lampa. I ten obszar jest ogromnie wielki, więc tak za każdym kątem jest coś nowego, przepięknego. Wat Pho, super, super przepiękne, polecam. E, teraz próbuję podejść do pałacu, ale jest dalej żałoba studniów, studniowa. Nie wiadomo, czy można wejść. Jestem teraz przy głównym pałacu, ale niestety duża część tego jest zamknięta e, z powodu żałoby em, po śmierci króla. Em, a na dodatek mam tylko do piętnastej trzydzieści do zwiedzania, a już jest chyba piętnasta piętnaście, chyba mi zostało piętnaście minut, więc spróbuję wam pokazać jak najwięcej. Powierzchnia tego pałacu zawiera powyżej dwieście tysięcy metrów. Mieszkali tutaj królowie od tysiąc siedemset osiemdziesiątego drugiego roku do tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku. Co mnie najbardziej fascynuje, jest ile detali jest w tym wszystkim. Jest niekończąca się ilość budynków, a w każdym budynku jest tyle tysięcy detali. Um, jest to niesamowite. Jestem strasznie głodna i próbuję coś znaleźć, zjeść, ale wszystko wygląda na zamknięte. Idę w stronę Mola, mol, molo, Mola. Um, na razie wina, widziałam tylko jedną restaurację. Jestem w jedynej restauracji, której znalazłam przy tym molo i zamówiłam sobie kurę z e, smażoną z e, cashew nuts. Cashew, nie wiem, jak się to mówi po polsku. Zawsze można się spodziewać takie przyprawy. Jest cukier, em, ocet, y, coś z papryką ostrą i to jest taki, u, to jest taki ostry, trochę pikantny, pikantna sucha papryka, coś takiego. Nie mogę się przyzwyczaić do tego, jak bardzo tanio wszystko jest tutaj. Obiad plus woda e, wyszło sto dwadzieścia batów, czyli jakieś trzy dolary, nie wiem, trzy i pół dolarów. Jestem strasznie zmęczona i zamiast wracać przez miasto Uberem, które by mi zajęło z godzinę, postanowiłam spróbować um, water taxi. E, pan za mną chyba chce być we filmiku. Dużo przyjemniej niż przemieszczanie się autem i czekanie w ruchu.
Wstąpiłam po drodze do centrum handlowego kupić sobie powerbanka, bo mi telefon się zaraz wyładowuje. Wyładowa... Wyładowuje. Anyway, um, kupiłam sobie go, ale i tak nie mam kabla do iPhone'a, więc już wracałam na pociąg, a na windzie poczułam zapach popcornu chicagowskiego i się dałam skusić. Tak przy okazji wytłumaczę, co to jest popcorn chicagowski. Czyli to jest popcorn o smaku sera cheddar i em, karamelu. I jest to wspaniałe. Mam z trzy godziny czasu, zanim mam się spotkać ze znajomą, e, więc zobaczcie, jaki tu basen mamy na, w tym hotelu. Trochę zimna ta woda. Teraz jadę na Khao San, czyli jedna z najbardziej takich turystycznych ulic w Bangkoku. Najbardziej turystyczna chyba. Um, I jest znana z tego, że jest bardzo dużo turystów tam. Dużo hostelów. Dużo hostelów. Khao San jest ulicą, gdzie można wszystkie backpackerskie potrzeby załatwić, od zakupów poza noclegi, jedzenie, wycieczki poza Bangkok, zabawa, picie, drinki, dziwne jedzenie, skorpiony na patykach. Takie miejsce, gdzie można poczuć, że się jest um, w egzotycznym kraju. Jest tu grubo.
Moja droga, ja cię kocham means that I love you so. Yes, moja droga, ja cię kocham more than you ever know.